Cześć! Witajcie na kanale Twin Story Vlog. My jesteśmy nadal w Przemyślu. Dziewczyny, proszę bardzo. A nade mną wieża katedralna.
Idziemy na wakacje.
Bo my jesteśmy znowu pod katedrą, ale tym razem trochę w innym celu, ponieważ mamy tutaj...
Jutro idziemy na wakacje.
Tak, mamy tutaj wieżę widokową na wieży katedralnej. O, zobaczcie. Jest wieża widokowa, można tam wyjść na górę. Idę właśnie zobaczyć, zapytać się, jak to kosztuje i czy my możemy tam dzisiaj wejść. No niby teoretycznie możemy, bo jest od 11 do 18. Zobaczcie sobie. Dziewczyny mi już ganiają, bo jestem sama z nimi. O, zobaczcie, tutaj mamy wieżę, niby otwarta od 11 do 18. Nocna panorama 20-22. Może dzisiaj skoczymy, zobaczymy. Ostatnie wejście 30 minut przed zamknięciem. Zobaczymy sobie. Ile tu schodów jest do góry? Cała wieża do góry. Trzeba wyjść. Co ciekawe to?
Pajęczyna.
Pajęczyna. Co ciekawe to jest?
Ale
Gdzie my tu jesteśmy?
tu można skakać.
Słuchajcie, jesteśmy na pierwszej kondygnacji.
Tutaj można skakać wysoko, ale to nie dla nas.
Nie. Widok przez tarczę zegara. Idziemy dalej do góry, zobaczymy. Tutaj są schodki dalej do góry. Idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy, ale tu wysoko. Słuchajcie, nikogo tu dzisiaj nie ma. Tylko my. Tylko my, nie wiem dlaczego, słuchajcie. Cała atrakcja kosztuje 5 zł za osobę dorosłą, a dzieci do 6 roku życia nie płacą. I wejście na tą wieżę zostało ufundowane przez biskupa chyba Michalika, jak dobrze pamiętam. I od jakiegoś czasu, od kilku lat właśnie ta wieża jest czynna. No teraz się dowiedziałam, że przez ostatnie 3 lata była nieczynna i dopiero jest czynna teraz od czerwca. Idziemy, idziemy, trochę się dziewczyny zmęczycie. No wysoko, wysoko, ciekawe to, nie? Tutaj mamy jakieś
Jeszcze schody.
jeszcze schody. 10 zł. Chodźcie. Ojej, uderzenie w dzwon co 15 minut. Głośne bicie dzwonów o każdej pełnej godzinie. Długie i intensywne bicie o 17:30. Zobaczcie się jeszcze ta konstrukcja. Tam jest niesamowite, jak to wszystko pięknie wygląda.
Ciemno.
Tu jest ten dzwon. Kurczę, widzicie, mam GoPro. Piękny. W środku serca dzwonu nazywa się bijak. Jakby ktoś nie wiedział, idziemy do góry. Piękne.
Światła jest.
Jest mało światła, bo to są te żaluzje, co mogę, pokażę wam za chwilę z zewnątrz, a to są zaś od środka te żaluzje. My jesteśmy już naprawdę wysoko. Naprawdę już jesteśmy wysoko. Wyszliśmy z dziewczynkami.
Ale ciekawa atrakcja, co? Wow, jak to świetnie.
Nie.
Trochę ciemno, teraz już będzie jaśniej. Teraz już będzie jaśniej. Przepięknie. W Krakowie to by kilkadziesiąt złotych takie wejście kosztowało. Ale to jest Przemyśl. Ja już wam mówiłam, że Przemyśl to jest wspaniałe miasto i tanie.
Wysoko do mnie nogi.
Nogi, mamę też już bolą nogi. Zobaczcie jeszcze z góry.
Mami też.
Mnie też, ale już jesteśmy prawie na samej górze.
Mama, jesteśmy bardzo wysoko.
Bardzo wysoko weszłyśmy, bardzo. Matka Boża Królowa Polski, szkic olejny witraża namalował Tadeusz Lisiewicz. A to jest pięknie. To naprawdę jesteśmy wysoko.
Mama, popatrz, jaki ubrany.
Dobrze. Idziemy, patrzymy. Zmęczyłyście się już? Mama też.
Tak, no bo tyle schodów jest tu.
Tyle schodów.
Tyle schodów, a tam też są schody.
Ulica Grodzka, lata 20. XX wieku.
Zaraz tyle schodów.
Katedra, popatrzcie, przełom XIX i XX wieku.
Zaraz, zaraz. Mama, popatrz, jaki więcej pajęczyny.
Dużo pajęczyn tu jest.
A popatrz, tam też są schody.
Dworek Orzechowskiego, lata 20. On już nie istnieje, ja nie wiem, żeby...
Mama, tam też są schody.
Tutaj też dworek Orzechowskiego.
Mama!
Aha, dworek Orzechowskiego to jest przy katedrze. Ja wam to za chwilę pokażę. Ja nie wiedziałam, że to się nazywa dworek Orzechowskiego. Bo to teraz wszystko te pomieszczenia należą do katedry.
Mama!
Chodźcie do góry.
Popatrz, jeszcze są schody.
Tak. I tutaj dworek Orzechowskiego.
Mama, jeszcze są schody.
Jeszcze są schody, jeszcze idziemy do góry.
Mama, a co to?
Niesamowite. No taki obraz.
A co to? Na dużo?
Tyle schodów, tak dużo.
A tam też są schody niemożliwe. Już się zmęczyłam.
Niemożliwe.
Może mniej nogi. Ja już się zmęczyłam.
Ja też.
I bolą mnie nogi.
Ale my jesteśmy wysoko. Katedra Przemyska, wnętrze, przełom XIX i XX wieku. Bo jak wiecie, nie wiecie tego, ale teraz już jest cofnięty cały ołtarz, a wcześniej było do samego końca i tutaj bokiem było prezbiterium. Tak jak w kościele mariackim w Warszawie, w Krakowie. A teraz to jest wszystko cofnięte i to już wszystko należy do ołtarza, jakby tak można powiedzieć. Już tutaj ludzie nie mogą być.
Tam jest już, tam jest.
No. 1907 rok, remont wieży, na którą teraz wchodzimy. Piękne.
Kiedy będzie koniec?
Kiedy będzie koniec? Już, już, już. I katedra z lotu ptaka, lata 20. XX wieku.
Kiedy będzie koniec?
Przed II wojną światową.
Kiedy będzie koniec?
Nic się nie zmieniło tutaj.
Nie. Mama, chodź.
Chodź.
Jesteśmy naprawdę. Mama, ja już jestem na
Teraz. Poczekaj, poczekaj na mnie, poczekaj na mnie. Tu popatrzcie, wieża zegarowa i widok. Chodź tu, Liluś, popatrz, widok na Przemyśl. Jaki piękny. Chodź tu, kochanie, do mnie. Nie biegamy tam.
widok na przemysł.
Jaki piękny widok na rynek, na miasto.
Ej.
Tutaj jest ten widok podpisany. Można zobaczyć, co gdzie jest.
Mama, już jestem na górze.
Ślicznie. Już jesteśmy na górze.
Ale popatrzcie stąd widok.
Ślicznie. Liluś, poczekaj.
Popatrzmy stąd widok.
Tutaj ludzie zostawiają pieniążki na szczęście. Też jest widok na miasto.
A czemu?
No na szczęście zostawiają.
A czemu?
Pięknie tutaj.
A czemu naprawdę?
Tutaj jest lampa, która w nocy oświetla zegar. A tutaj mamy widok.
Mama, jak my teraz?
Tam na dole stoi nasze auto. Tu mamy tak. Tutaj to są karmelici bosi. To obok tutaj to był kiedyś kościół garnizonowy. Ale to jest właśnie taka ciekawa historia, że my kiedyś... A tutaj. To jest kościół garnizonowy. Przepiękny kościół garnizonowy, który już niestety nie jest kościołem garnizonowym, a to z tego względu, że musieliśmy go oddać prawosławnym, grekokatolikom, ponieważ oni wypożyczyli od nas, od Przemyślan, wypożyczyli kościół karmelitów na 200 lat i później nie chcieli go niestety zwrócić. I w 90 roku aż musiał interweniować Jan Paweł II i przyjechał do Przemyśla specjalnie, żeby ten konflikt, ten spór rozwiązać i żeby, no można tak powiedzieć, Ukraińcy nam oddali nasz kościół karmelitów, karmelitom oddali kościół karmelitów, no to musieliśmy im niestety oddać świeżutko wyremontowany, przepiękny kościół garnizonowy. Nie można powiedzieć, bo oni sobie też w środku zrobili, bo te ikonostaty naprawdę robią super wrażenie i tam jest naprawdę przepięknie. To jest jedna z głównych... Dziewczyny, trzymajcie się dobrze. To jest jedna z głównych jakby takich kościołów grekokatolików na terenie Polski. A tutaj dalej mamy Franciszkanów, których też parę razy pewnie już widzieliście u nas. A tam wyżej kościół, tutaj, to będzie zakon zamknięty, klauzulowany.
Nie mamy wyjścia do mamy.
Tak zwany, to znaczy, że te panie, <laughs> siostry zakonne nie mają możliwości stamtąd wyjść. One mogą chyba wyjść, z tego co wiem, tylko 2 razy w życiu stamtąd.
Robi.
No i muszą sobie to dobrze zaplanować, tak? Czy to jest pogrzeb matki, czy tylko 2 razy w życiu mogą wyjść.
Mama,
A tu mamy katedrę z góry.
a co będziemy tu robić?
My już idziemy stąd. Tu mamy katedrę z góry. Pogórze Przemyskie, przepiękne. Kościół No i zamek kazimierzowski, wybudowany przez Kazimierza Wielkiego. Też oczywiście w 1300 którymś roku. Dziewczynki, stójcie, nie biegajcie. A tu mamy jeszcze z drugiej strony na Zasanie, bo za Sanem, bo to jest rzeka San, płynie przez Przemyśl, za Sanem jest Zasanie. To wszystko, co tam widać. Kościół Salezjanów, o tutaj. Przemyśl to miasto kościołów, tak, tak, tu jest bardzo dużo kościołów, są wszystkie zakony praktycznie te najbardziej znane.
Mama, już idziemy. Mama, już idziemy.
To w Przemyślu mają swoje siedziby. Bardzo ważny punkt na mapie Polski i Europy przez stulecia, także dlatego tak jesteśmy ważni. A tutaj macie, jeszcze Wam pokażę z góry, bo tu jest kuria. O to, co tutaj widzicie, to jest budynek kurii, to jest normalnie niedostępne, także z góry można sobie zobaczyć, jak ta kuria wygląda.
A popatrz, tam jest takie, tak, tam jest taki, popatrz, tam jest taka dziura.
Mają, no. Zobaczcie, mają swoją szklarnię. Tak, kochani, mają swoją szklarnię, zobaczcie, ogródki, takie działki. O, dzwon dzwoni. Dzwon dzwoni. Widać coś tutaj? Nie, nie widać tego dzwonu, ale dobrze, że nas nie ma blisko, bo ten dzwon bardzo głośno dzwoni. No i to jest jakby wszystko. Przepięknie tutaj jest. Przepięknie. No a tam już, słuchajcie, dalej to już wszystko są Bieszczady. Bo Przemyśl to brama Bieszczad. Tutaj już za chwilę są Bieszczady.
1, 2, 3, 4.
Bieszczady. Za tą górą macie Krasiczyn. I przepiękny zamek w Krasiczynie renesansowy, także też Krasickich, posiadłość Krasickich.
Mama!
Także też kiedyś będzie, może się kiedyś wybierzemy, raczej na pewno się wybierzemy. Może już nie w tym roku, ale może w przyszłym roku na wiosnę już tam na pewno będziemy.
1, 2, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Pięknie tu, tak wiecie, staro, no bo to wszystko jest z tamtych czasów. Nic nie jest wymieniane. Historia, żywa historia.
12, 13, 14, 12.
Chodźcie dziewczynki, idziemy na dół? To powolutku schodzimy po schodkach na dół.
Babcia chyba już wróciła.
Może babcia już załatwiła, no. Może już załatwiła.
No bo my jesteśmy tu długo.
Tak. No i tutaj mamy oczywiście tu, o tu. Mamy jeszcze wieżę zegarową. Na wieżę zegarową też można wejść. Tylko że tam jest już taras na górze. I też można podziwiać widoki.
Mama,
Idziemy powolutku na dół.
mama, idziemy już.
Tak, idziemy powolutku na dół. Ale proszę się trzymać poręczy. I Nelusia drugiej poręczy i możemy schodzić.
No bo...
Schody są fajne, szerokie, nie są specjalnie strome, także jak na tego typu, wiecie, jednak starodawne budynki, umówmy się, mające kilkaset lat, no to jest naprawdę ekstra. Jest to świeżo i wszystko wyremontowane.
A my teraz jesteśmy w Cudach w Jankach na rynku w Przemyślu. I tu mają pyszne jedzenie. My jesteśmy pod takim zadaszeniem, nie w środku, bo tutaj jest ciepło. Przy samym rynku, zaraz wam to pokażę wam to później z zewnątrz. I to, co my dzisiaj zamawiamy, to słuchajcie, typowo przemyskie danie, które można dostać tylko w Przemyślu, nigdzie indziej. Znaczy można dostać gdzieś indziej. Gołąbki przemyskie, albo tradycyjne z duszoną cebulką i kleksem śmietany, albo z sosem z grzybów leśnych. My bierzemy z sosem grzybów leśnych.
Babcia!
I to, jak mi mówiła babcia moja, już świętej pamięci, która właśnie jest taką przemyślanką z dziada, pradziada, to jest typowo przemyskie danie.
Szukaj mnie!
Tylko tutaj u nas można dostać. Proszę bardzo, dziewczynki już jedzą, tak? Wcinamy już, pycha, no, pyszne mamy gołąbeczki.
Cicho.
Do nas jeszcze przyjdzie zaraz babcia, wujek, ciocia, tak? Kuzynki dwie. I jeszcze przyjdzie drugi wujek i taki nasz kolega.
Drugi.
Wcinajcie, wcinajcie. I zobaczcie, to są te gołąbki z ziemniaczkami. Tak wyglądają te porcyjki, a tutaj pierogi ruskie. Apetycznie. A tutaj mamy w środku, o, bo ja już sobie otworzyłam swoje i tak wyglądają, to są tarte ziemniaki. Tak to wygląda. I to jest danie typowo przemyskie, tylko u nas, nigdzie indziej. Pycha.
Ja chcę chyba. Co to jest?
Jeszcze Wam pokażę burgera wujka. Elegancki, z fryteczkami i sosami.
Pomidorek.
Ej, a co to jest?
Sałata.
No i nasz ostatni przystanek dzisiaj, lody na deserek. Dobre lody?
Tak.
Jaki ty masz smak?
Czekoladowy.
Czekoladowe, czekoladowe, dobre, co?
Mama.
No. A ty, Lila, masz jaki smak?
Karmelowy.
Karmelowe, pyszne. A mama ma kremówkę. Proszę bardzo.
A wujek Dawid?
Wujek Dawid ma orzech i cytrynę. To może jak go poprosisz, to ci da spróbować. O, orzechowe możesz spróbować.
Chcesz? A cytrynowe są pod spodem.
<laughs>
No, skosztuj.
Dobre?
Dobra. Chcesz jeszcze? <laughs> Będę nagrywał, a dopiero później zacznę kanał.
Co ty robisz?
I zrobię faktycznie ten detektor tego na
Co ty robisz? Zimne rączki! Co wy tu robicie? Co te zimne rączki tu robią?
Do głębokiej wody.
Co te zimne rączki tu robią?
Mama, ja nie mam zimne rąk. Pomoże ci to! Pomoże i to! Pomoże ci to! Pomoże ci to! Pomoże ci to!
Ale zimne ręce. O! To co, żegnamy się? Dziewczyny się jeszcze bawią pod fontanną, pobiegają sobie, a ja się już z wami żegnam. Tak wyglądał dzisiejszy nasz luźny dzień. Byliśmy trochę pozwiedzać Przemyśl, zjedliśmy dobry obiad, pyszny nawet, poprawiliśmy lodami, pobiegały dziewczyny. No i będziemy się już zbierać do domu, więc już się z wami żegnamy. Pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcjach dla kanału i widzimy się codziennie, niezmiennie od poniedziałku do niedzieli. Pa, pa!